Dzisiaj taka miejscówka. W sumie są tutaj trzy takie parkingi. Ten, na którym stoimy. Tam jest jeszcze jeden. I po drugiej stronie drogi za rondem jest jeszcze jeden. No stąd tak nie widać. No aż taki na kilka samochodów. No teraz już go tam lepiej widać, jak jest ten kosz na śmieci. No ten, na którym stanęliśmy, jest chyba najciekawszy. No w miasteczku ciekawy zamek, most Smoka. Także jest się gdzie przespacerować. Blisko Sewilli. No miejsce wydaje się sympatyczne. Będziemy dzisiaj w nocy testować. No zostajemy tutaj do jutra, także jak coś będzie nie tak, to dodam komentarz. Kot ma las eukaliptusowy do latania, także zadowolony. A tutaj w dole jest jeszcze stary młyn wodny, także można sobie go też zobaczyć. No z miejsca też jest widok na zamek, na most.